Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, kochani. Drugi odcinek naszych rekolekcji. Dzisiaj Jezus y, zaprasza nas do tego, żebyśmy też coś zrobili ciekawego. I wiecie, pewnie jak jechaliśmy kiedykolwiek autem, to pewnie zdarzyło nam się, że zaświeciła nam się ta kontrolka do jazdy, y, kontrolka w, paliwa i co wtedy? Gdzieś tam panika w nas jest, prawda? Gdzie zjechać, gdzie jest najbliższa stacja, muszę zatankować, jak stanę, samochód, e, cisza, e, ciemno będzie, nikt mi nie pomoże. I mamy gdzieś taki strach w sobie. Zresztą też popatrzmy, jak gdzieś e, jako ludzie, gdy wyciągamy telefon i nagle ci się świeci czerwona bateryjka i widzisz, że telefon ci padł. Nie możemy czasem nic zrobić wtedy. I co wtedy? A popatrzcie, co Jezus do nas dzisiaj mówi. Jezus do nas mówi dzisiaj tak. Trwajcie we mnie, a ja was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama siebie, jeżeli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. I zobaczcie, Jezus do nas mówi dzisiaj, że bez Niego nic nie możemy uczynić. Wiecie, mój znajomy był na pielgrzymce w tym roku, poszedł na pielgrzymkę do Częstochowy i zapomniał ładowarki do telefonu. I co się stało? Kilka dni w ogóle bez telefonu. Wstydził się kogoś zapytać, czy ma ładowarkę do telefonu. I telefon mu całkowicie padł. Z nikim nie mógł się skontaktować. I wiecie, to było kilka dni, gdzie początek, mimo że to był początek pielgrzymki i był w panice, to później po kilku dniach odkrył, że ten telefon wcale mu nie jest do niczego potrzebny. Że to, co mu dawało siłę do tego, żeby dojść do celu, to była codzienna Eucharystia, to była modlitwa, to była wspólnota. I wiecie, Jezus do nas dzisiaj <laughs> mówi, że beze mnie nic nie możecie uczynić. Co Jezus chce nam dzisiaj zaproponować? Jezus chce nam dzisiaj zaproponować, żebyś to ty skorzystał z Jego łaski, z Jego sakramentu. Więc w tym tygodniu zapraszamy cię do tego, żebyś poszedł sobie na mszę świętą, żebyś skorzystał z Jego łaski w czasie Eucharystii, obojętnie w jaki dzień, albo żebyś skorzystał z sakramentu pokuty. Dobrego dnia, do zobaczenia z Panem Bogiem.
Panie, dziękuję Ci za dar sakramentów, które są źródłem Twojej łaski. Ile razy przychodziłem do Ciebie z przyzwyczajenia, a Ty zawsze dawałeś mi życie. Proszę, otwórz moje serce na cud Twojej obecności w Eucharystii. Niech każda komunia święta będzie dla mnie spotkaniem, a nie tylko rytuałem. Otwórz moje oczy, abym w spowiedzi widział miłosierdzie, a nie tylko obowiązek. Naucz mnie czerpać moc z tych duchowych stacji ładowania. Daj mi wrażliwość, abym w sakramentach widział Twoją miłość, a nie przepisy. Spraw, aby moja wiara nabierała sił przy każdym spotkaniu z Tobą. Niech sakramenty staną się dla mnie źródłem odwagi i pokoju. Jezu, spraw, abym nigdy nie żył na duchowej rezerwie.